Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Dzisiaj będzie super unboxing. Naprawdę modelu, który jest maksymalnie wypasiony chyba. Jak zobaczycie, <clears throat> full interior, czyli pełne wnętrze i pełna załoga figurek od firmy Jason. Jest to Stug 3, wersja G, finalna praktycznie produkcja już, późna produkcja. Model w skali 1:35, więc fani z tej skali, pojazdów w tej skali będą na pewno bardzo, bardzo zadowoleni. No tutaj mamy też gift, oczywiście model firmy Border jest pod numerem BT020. Tak prezentuje się bok pudełka. Mamy w sumie 5 malowań. Prusy 41 rok, Estonia 40, przepraszam, Prusy 45, Estonia 44, teren Niemiec, wiosna 45 roku, z Prus tak samo mamy. I uwaga, aha, mamy pod Arnhem. Posłuchajcie, 44 rok. Firma Border sugeruje nam używanie farb Ammo by Mick Jimenez. Pudło naprawdę potężne, wysokie. Ono ma, <clears throat> zaraz postaram się zmierzyć, <clears throat> wysokość pudełka 2,11 cm. No, waży też. Tutaj mamy przynajmniej praktycznie 40 i posłuchajcie, 26. <clears throat> Zdejmujemy pokrywę. A i tutaj mamy właśnie pokazane zdjęcie z boku i złożonego modelu. I jak widzicie, jest masa jeszcze dodatków do tego modelu. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, I tu są dwie takie same, praktycznie 12 ramek. No i teraz patrzcie dalej. Potężna blacha, metalowa lufa, metalowe pociski i cała optyka jest z przezroczystego plastiku, jak i również lina holownicza. No i tu jest creme de la creme. Zestaw zawiera odznakę metalową, metal, zapinaną tak jak właśnie były oryginalne. No i powiem Wam, dzieje się. Przepiękny zestaw. Tutaj mamy tak jakby erratę tego zestawu i sama instrukcja. I nie wiem, od czego zacząć. Podobnie jak na opakowaniu. Artbox, nazwa, zdjęcia archiwalne modelu, ilość ramek tutaj jeszcze raz jest pokazana. Fajny układ jest, bo jest to wygodne podczas sklejania ten format. No i tu się zaczyna, powiem Wam, że zaczynamy tak naprawdę od sklejania wnętrza i tu bym się tego trzymał. Bardzo czytelna instrukcja. Wszystko mamy dokładnie to, co powinno znajdować się wewnątrz stuga. Pojemniki na pociski, na amunicję, odpowiednio przegrody wykonane. Tu widzimy elementy fototrawione, to już praktycznie koniec składania. Wyposażenie osobiste żołnierzy, tu na przykład uzbrojenie. Tak zwanego szmajsera mamy. Kolejne radiostacje.
Na ściance wyposażenie, pełne uzbrojenie. No i mam dwa rodzaje osłony jarzma. I tutaj mamy właśnie, montujemy peryskopy. I mamy możliwość tak samo wykonania otwartego właśnie częściowo luku. Tu gdzie mamy kopułkę dowódcy i wystający jest oczywiście peryskop nożycowy, lorneta nożycowa. Oj, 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 powiem Wam, dzieje się. I teraz tak, możemy sobie zrobić kompletnie zdejmowany górę kadłuba, ewentualnie zdejmowana płyta nad przedziałem załogi. I teraz dodatkowo mamy jarzmo armaty w takim prezencie, woreczki, mamy beczki, skrzynię amunicyjną z plandeką również, plandekę zwiniętą, raz, dwa, kolejne plandeki, skrzynia drewniana, hełmy niemieckie i tu mamy tak samo belki, które montujemy w ten sposób. Powiem Wam, że no, robi niesamowite wrażenie. No i mamy oczywiście całą załogę, którą następnie umiejscawiamy w ten sposób. Czyli mamy kierowcę, celowniczy, dowódca, ładowniczy. Bardzo, bardzo, bardzo precyzyjnie wykonane figurki. No i tu mamy malowanie, tak, pokazane, jak malujemy wnętrze. No i poszczególne opisy wzorów malowania. I proszę zwrócić uwagę, że mamy lewy bok, prawy, tył, przód, górę we wszystkich rzutach. Jestem pod wrażeniem, powiem Wam.
Jeszcze raz Wam zaprezentuję to, co mamy. Tu mamy peryskopy. Tu była odznaka, która jest oczywiście, kalkomanie. Niesamowicie duży zestaw blach. Metalowe pociski, metalowa lufa. No powiem Wam, że dużo sklejania. Jeszcze raz, bardzo duże wrażenie <laughs> zrobiła dla mnie ta odznaka, którą tutaj chowamy od razu, żeby się nigdzie nie zapodziała. No i oglądamy ramki. Dwie ramki C, takie same. Wyprofilowana jest gąsienica górna. Oczywiście na bandażach kół jezdnych są napisy. To samo na górnych rolkach podtrzymujące gąsienicę. Tu mamy tak samo wyprofilowane gąsienice. Kolejna ramka. To są elementy silnika. Ramka A. Ramka A tak się prezentuje. Ciekawe, co miało tu być. Zawsze mnie intrygują takie puste pola w ramkach. Ale możliwe, że jak będę prezentował Stuga trójkę też G, ale w innej wersji, może się o tego dowiemy. Ramka M teraz w ręce mi wpadła.
M i N. Proszę bardzo, to jest ramka M, a tu mamy ramkę N. I zobaczcie, jaki jest detal na górnej płycie tutaj przedziału załogi. Bardzo ładnie są pokazane spawy, ale bez przesady. Mamy filtry razem z rurami wydechowymi. Tak samo tu mamy. I trzeba sprawdzić, ciekawe, czym one się tak naprawdę różnią. Możliwe, że w zależności od wersji, których mamy użyć. A, posłuchajcie, i ramka L. I tu mamy stalowe koła. Ale widocznie nie wszystkie elementy wykorzystujemy. Jak wygląda od wewnątrz? W ten sposób. Ja widziałem kiedyś na jednej z wystaw modelarskich właśnie wykonany, nie wiem, czy to nie był właśnie Stug. Kolejna ramka. Gdzie my ją otwieramy? Otwieramy ją tutaj. Jak widzę, modele Bordera Wam się bardzo spodobały. To jest ramka D. I tu widzę, jest bardzo dużo różnych części i chyba one głównie dotyczą przedziału silnikowego. Ale tu mamy zasobniki dla załogi, w których chowa sobie maski przeciwgazowe. Czyli nie tylko. Mamy elementy też siedzenie. Tu mamy siedzenie, oparcie, siedzenie. Bardzo fajnie, że jest to zrobione. O, i tutaj mamy jakąś ramkę, która w ogóle gdzieś od czapy się znalazła, ale jest ten element. Możliwe, że jeszcze z innej ramki pochodzi, która się zawieruszyła.
Kolejna ramka H. Ja się zastanawiam, kiedy któraś firma wpadnie na wykonanie Stuga z wnętrzem, ale w skali 1,72, ale nie drukowanym wnętrzem. I mamy tutaj ramkę H dedykowaną do Stugów. Tu mamy ten klocek, na którym opieramy właśnie, tu są w elementach zrobiony jest lewar, na przykład do wymiany gąsienicy. Elementy wnętrza, wyposażenia, korbę do odpalania mamy, pewnie jakaś rura, instalacja do wnętrza. No tu bardzo ładnie jest wykonana tak siekierka, łopata, cęgi, młotek, o Jezu, jak to się nazywa, łom. Kolejna ramka z elementami dolnej części kadłuba, czyli tak zwanej wanny. No i wow. Fajnie spaw zrobiony. Tu mamy bok. O, z drugiej strony oczywiście. No i błotniki bardzo fajnie naryflowane. No a tutaj mamy <clears throat> zęby wyprofilowane odpowiednio do powieszenia właśnie fartuchów przeciwodłamkowych. Schutzenów chyba to się tak wymawia. Osłon przeciwodłamkowych, przeciw pociskom. Nie musimy wszystkich oczywiście wieszać, możemy sobie jeden darować. Z tego co pamiętam, tam są chyba 3.
Ojej, kolejna ramka z elementami silnika, to jest ramka B. No nic, trzeba pokazać, żeby osoba, która zakupi sobie w moim sklepie ten model, będzie mogła już wiedzieć, co ją czeka. Jest już Patronite działający, więc jeżeli chcecie zostać patronami kanału, zapraszam. Szczegóły omówimy w już spotkaniu live. W zamkniętej grupie oczywiście. Pod filmem w linku znajdziecie właśnie, możecie wesprzeć przez YouTube'a kanał, jak i również przez oczywiście Patronite'a. Więc jeżeli doceniacie to, co robię, bo mogę w ogóle tego nie robić, możecie dopiero gdzieś szukać w internecie, no to zapraszam do wspierania. Oczywiście też będą się z tym wiązały odpowiednie bonusy. Ojojoj, małe zamieszanie powstało, ale jedziemy dalej. Posłuchajcie, gdzie są moje okulary? Jednak Mobiusy po prostu cały czas, praktycznie kolejka po Mobiusy jest. Lista niedługo będzie obywatelska. Teraz dostawa Mobiusów będzie. Co tu mamy? Ramkę E, posłuchajcie. No i proszę bardzo, mamy kolejne elementy. No powiem wam, że niektóre elementy to nie mam nawet zielonego pojęcia, do czego są. To są na pewno jakieś klapy do silnika. O, mamy płytę dzielącą przedział załogi z płytą silnikową, a przedziałem silnikowym. No i kurczę, MG jak zrobione. Super. Tu mamy te uchwyty do naciągania gąsienic, podpórki tak samo do tych zębów, na którym wieszamy sobie no i koła. Tylko nie wiem, czy nie jestem pewien, czy używamy tego typu kół, czy to nie jest po prostu ramka dla kilku stugów. No przepięknie zrobiony model, powiem wam. Ale jeszcze, jeżeli chodzi o mnie, to obawiam się, że no przynajmniej uważam, że jeszcze nie dorosłem do tego typu modeli. Bałbym się coś sknocić, źle pomalować. No, ten model nie jest tani, tak? To nie jest jakiś pitu-pitu modelik. Zaraz wam powiem, ile ten stug kosztuje. Poczekajcie chwilę.
W moim sklepie ten model kosztuje 333 zł. Jest, no, jak widzicie zresztą, są one na stanie. No i teraz ramka G. I zaglądamy sobie dalej do torebeczki. Bardzo się cieszę, że są takie, ten typ torebek. No ładnie. Mamy elementy do wnętrza, radiostację. Tak samo tutaj. Skrzynkę, jakiś zasobnik. Co tu mamy z drugiej strony? O, zobaczcie, tu mamy magazynki do, znaczy torbę z magazynkami do tak zwanego szmajsera. No powiem wam, robi to też wrażenie duże. Tu mamy kopułkę dowódcy, tu mamy właśnie tą, gdzie możemy sobie wystawić binokulary, te nożycowe. I tu wklejamy właśnie te peryskopy. No mamy wyciory do lufy. A, i tu proszę bardzo, szmajsery są. Bez magazynków oczywiście. I tu jest szmajser. Czyli mamy trzy szmajsery tak zwane. Powiem wam, nie mogę zapamiętać, które to były MP. Jakoś ten szmajser tak od dzieciaka szmajser, szmajser, szmajser i w końcu nie wiem, który to jest MP. No i tutaj to będzie fajna, fajna sprawa, bo tu mamy gadżety. Mamy właśnie pancerniaków. Może zacznę od tej ramki. To jest ZZZ. I tak prezentują się figurki załogi Stuga. Nawet mamy słuchawki. Gdzie jest Walkman? Nie wiem, gdzie jest Walkman. Ale zobaczcie, raz, dwa. Wszyscy mają słuchawki. Rewelacja. Tu mamy pół mózgi, pół głowę. Wklejamy sobie czapkę. Nie, powiem wam, że perfekcyjnie to jest zrobione. Załoga jest niesamowita. Tu mamy oczywiście kolejnego załoganta i to jest najprawdopodobniej tak, to jest dowódca.
No i proszę bardzo, mamy kanistry, skrzynki, worki, coś złożonego, jakaś plandeka. Tu mamy kolejną plandekę i zobaczcie, jak jest plandeka w całości wykonana. Tutaj sobie wklejamy ten element. Plandeka na skrzynkę, super odwzorowana. Mamy tak samo jarzmo armaty zabezpieczone. Worki. Tu jakiś kocyk, kolejny, kolejny kocyk. Czyli tu sklejamy, bardzo fajnie to wygląda. Worki. Tu mamy belki drewniane, które możemy użyć na przykład wrzucając, jeżeli będzie grząski teren, wrzucamy pod gąsienicę. Uchwyty oczywiście do kanistrów, bo są dwuczęściowe kanistry. Tutaj mamy te kanistry. Mamy oczywiście hełmy, jak i również drewniane skrzynie i proszę bardzo, mamy też beczkę i mamy Kraftow 200-litrową beczkę Wehrmachtu. Z obustronnie jest oznaczona. Hu, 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 no powiem Wam, wrażenie jest. I powiem Wam, że tego typu model z pełną załogą, z takim zestawem blach, z odznaką i 333 zł to naprawdę jest rewelacyjna moim zdaniem cena. Tym bardziej, że czołg, ten działo szturmowe ma wnętrze. Moi mili, ostatnia ramka. Przypominam się o wspieraniu kanału. Możecie wesprzeć przez YouTube'a, Patronite, link w opisie. No i oczywiście zapraszam do subowania, lajkowania. I przechodzimy teraz do kolejnego. Tu widzę, jest kolejny. Ach, posłuchajcie, zwróćcie uwagę. To jest MG we wnętrzu montowane. No i na podstawie, wow. Tu mamy to późniejsze jarzmo armaty bez osłony. No elementy tak samo już tutaj mamy zamka całego. Tu mamy fragment osłony tej kanciastej. Pociski plastikowe. Tutaj mamy pojemnik na łuski. Elementy tak samo do mocowania amunicji wewnątrz.
Tu możemy sobie wybrać odpowiedni hamulec. No i oczywiście jest lufa plastikowa też. Wow. Powiem Wam, moi mili, że ten model robi naprawdę wrażenie. Jest to naprawdę taki model pełną gębą. A co tu powiedzieć więcej? No, rewelacja. Border naprawdę, ja widzę, że chińskie firmy po prostu rządzą w tej chwili na rynku. Moi mili, to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do sklepu, link znajdziecie pod filmem w opisie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, cześć.